Dwa lata temu udałem się w oficjalną podróż do Francji. Jednym z punktów wizyty była kolacja u francuskiego premiera. Widząc jego wspaniałą willę z obrazami wielkich mistrzów na ścianach, pytam, jak on zapewnia sobie taki poziom życia ze skromnej pensji urzędnika republiki. Francuz zaprasza mnie do okna i mówi: widzi pan tę autostradę? Tak. Ona kosztowała dwadzieścia miliardów franków, firma wypisała fakturę na dwadzieścia pięć, a różnicę przekazała mi. Dwa lata później premier francuski udaje się do Polski i mnie odwiedza. Kiedy podjeżdża, jego oczom ukazuje się najpiękniejszy pałac, jaki widział w życiu. Stwierdza od razu: dwa lata temu stwierdził pan, że prowadzę książęce życie, ale w porównaniu do pana to wcale nie. Prowadzę więc go do okna i pytam: widzi pan tę autostradę? Nie, no właśnie. Nikt ci nie da tyle, co ci Donald Tusk obieca.
Jestem super Tuskiem, a nie Jamesem Bondem. Nie zaszkodziłem ci, to ci już pomogłem. Zmieciany, niedoceniany, supermocą obdarowany, przez ludzi wyczekiwany.